Dałbym wszystkie skarby świata, by być znowu młodym.
Na Gibalskiego wraz z rodzicami zamieszkaliśmy od 1940 roku do wybuchu Powstania Warszawskiego. Miesiąc przed wybuchem wyjechaliśmy na urlop. Wyjechałem na urlop z rodzicami i byłem u rodziców mojego ojca 100 kilometrów od Warszawy. Tata natomiast wrócił dzień przed wybuchem powstania, dlatego że akurat wypłacali pensję w tym zakładzie, gdzie pracował. I było tak, że pobrał tą pensję i następnego dnia miał jechać do nas, przyjechać z pieniążkami. Ale tak się stało, że tak jak mi opowiadał, że o 5 rano ktoś zaczął pukać do drzwi, otworzył, a tam stało trzech powstańców i mówi: ubieraj się, kochany, mówi, bo trzeba Warszawy bronić. No i został wcielony. To była taka organizacja Czata 49 i w jej szeregach walczył w powstaniu. Jak mi opowiadał, atakowali jakieś magazyny na kole, jak wiadukt jest. Następnie potem razem z cywilami został wywieziony pociągiem do Pruszkowa, do tego obozu. W czasie jazdy podszedł jakiś cywil, który też był wywożony i mówi do ojca, żeby między przejazdem do tego Pruszkowa, żeby spróbować wyskoczyć z tego pociągu. Mimo że na pomostach Niemcy z karabinami stali, obaj wyskoczyli. W pewnym momencie, kiedy były okoliczności dogodne, ten kolega, który namówił tatę, został postrzelony, ale pociąg się nie zatrzymał, tylko jechał. I udało im się wrócić do swoich rodzinnych stron. Do nas 30 kilometrów szedł pieszo. Taka odległość była. No i przyszedł do nas. Mój tata kolegował się z dozorcą pod piątym. Obaj na parterze, my i oni mieszkali. Tam sobie przychodzili, grali w karty, wie pani, i tak dalej, spędzali czas. I któregoś dnia przyszedł ten dozorca do taty i mówi: chodź, mówi, Stasiek, pójdziemy na górę, ja mam klucze od strychu. Mówi, zobaczysz, jak się pali w gecie, mówi. To było akurat powstanie wybuchło tam w gecie. No i wziął mnie, to ciekawe, bo ja byłem mały, ale wziął mnie ze sobą, z nimi, wszedłem na dach i właśnie widziałem, tak jak dzisiaj, całe powstanie. Znaczy to może nie powstanie, tylko ten ogień, że tam był. I tam postaliśmy z 5 minut, bo ten dozorca też się bał, nie?
Tu staliśmy, ale tak jak teraz mówię, widziałem to wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o getto, to pamiętam, że jak chodziliśmy w piłkę grać na skrę tutaj na Okopową, taki przed cmentarzem żydowskim, był pusty teren, taki te wały właśnie, które były dookoła i boisko, to też nie zapomnę tego widoku. Cały ten Muranów dzisiejszy po prostu był równy z chodnikiem. Jedynie co tylko pozostał to kościół na Dzielnej. A tak równiutko było tam. Jeden jedyny dom pamiętam, który na Pawiej był, bo tam miałem kolegę akurat. To oni mieszkali, to był dom chyba 3- albo 4-piętrowy, ale został tylko jedno piętro zostało i oni tam sobie to mieszkanie zajęli i tak mieszkali. Pozarywane te schody było, tam nawet się bałem wchodzić tam do niego, bo on mnie zaprosił nieraz. No tak to mniej więcej wyglądało po wyzwoleniu. Całkowicie równo z ziemią. Całe tutaj getto i ta cała okolica do cmentarza żydowskiego. Było tak, że chodziliśmy tam w piłkę grać i tam jest ten mur od strony tutaj nas, tutaj, z tej strony. No to tam chyba nawet do tej pory są pociski. Tam podobno byli rozstrzelywani Żydzi z getta i od razu byli zakopywani, jak te wały tam na skrze były, to te wały to powstały, bo te zwłoki były zasypywane ziemią. I tak jakby dookoła, jakby to trybuny były, ale to była ziemia i trawa. I to się później dowiedziałem, że tam są zwłoki Żydzi, bo gdzieś około 50 roku pamiętam jacyś ludzie, którzy tam zaczęli wykopywać te zwłoki na skrze, to tu stąd chłopaków brali z Okopowej, z Gibalskiego, takich starszych, fizycznie silnych. I oni rozkopywali te wały. No, rowery tam nie było za dużo, ale jak ktoś miał rower, to jedni od drugich pożyczali, żeby się przejechać chociaż kawałek ulicy. No i mówię, ta znajomość ludzi to była duża, dlatego że część się znała ze szkoły, część z podwórek się znała. I ktoś rzucił propozycję, wiesz co, może poskaczemy w dal, kto dalej skoczy. No i on, Franio miał na imię. Franio pierwszy skacze. On się tak rozpędził i skoczył, nie? A tam się okazuje, że cienka warstwa była piachu, a resztę wapno. I w to wapno tymi butami. Takie różne kawały były. Gibalskiego było uważane za tak zwanych cwaniaków, którzy są mocni ludzie, tu mieszkają i trzeba na nich uważać. I faktycznie na Woli, jak tam wiedzieli, że są chłopcy, czy na zabawie, czy gdzieś z Gibalskiego, to już wie pani, bardzo uważali, żeby być grzecznymi, nie zaczynać. To było paru takich kozaków, specjalistów. Skra na pewno, Tam chodziliśmy, bo tam piłka w zimę zjeżdżaliśmy. Sanki to mało kto miał, to jakieś miednice tam były, pamiętam. Gdzieś na teczkach się zjeżdżało, wie pani, to w zimę. A w lato, no to piłka przeważnie graliśmy. Albo tam nieraz, jak się tam zeszło parę, to nieraz i winko się wypiło, pogadało się tam, wie pani, to takie miejsce było. Drugie miejsce później, jak szkołę wybudowali na Karolkowej po drugiej stronie, to tam w piłkę chodziliśmy grać już. Mniej na skrę. No to właśnie o to chodzi, że nie wpuszczali nikogo albo się interesowali od razu. To była tak zwana ochrona damska w domach. Siadały i od razu pytali natychmiast, pan do kogo? Ktoś znał, to przeszedł, powiedział dzień dobry i poszedł do swojego mieszkania. Ale jak ktoś obcy, kogo nie znali, to natychmiast od razu pytali, pan do kogo? Drzwi oczywiście były tylko na klamkę zamykane na korytarzu. Ja nie pamiętam, żeby tak jak teraz się słyszy, że jakieś włamania do mieszkań czy coś. U nas nie było. Żadnego złodziejstwa, nic. Nieraz się słyszało gdzieś tam do piwnicy, ktoś coś tam i słoiki zginęły, co. Ale u nas nie. Nic takiego nie było. W maju 1945 roku się sprowadziliśmy pod siódemkę, to właśnie tutaj, tak jak ta klatka jest pokazana za dziećmi, to on leżał właśnie, schody były w dół do piwnicy i on na tych schodach leżał. Nie żył, nie żył, nie. Tu jest piątka i tu jest wyjście na podwórko. Moje mieszkanie w czasie okupacji, to okno i tutaj zajmowaliśmy ten parter z tej strony. I tu właśnie po środku, tak jak teraz te samochody stoją, tak jak mówiłem, ludzie hodowali warzywa, tak dla siebie po prostu. Tu był taki ogród cały. I tam był taki teren zielony, oczywiście tylko w lato. Jak było ciepło, to nieraz sobie przychodziliśmy tak poleżeć sobie na trawie, porozmawiać o różnych sprawach. Tak było kiedyś, że jak pani szła ulicą, to dosłownie co drugi człowiek, czy co trzeci, to mówił albo dzień dobry, albo cześć. Wszyscy się znali. Takie były czasy. Jakoś się inaczej żyło. Tam Gibalskiego okolice, to tak z sentymentu. Przyjeżdżam se, patrzę. I bardzo mi przykro, że nie mogę nikogo znajomego spotkać. Naprawdę. Tęsknię za tamtymi <laughs> czasami. Mieć 20 lat i tamte czasy. Fajnie było.
Po podwórkach móc polatać i zbiegać ogrodem. Na poczciwym Gibalaku wycierać kolana i na dzień lub dwa wrócić w tamten czas.